Przede wszystkim najlepsze takie sformułowanie to jest dobrej jakości materiały, czyli nie uniwersalne wsady, które można kupić na rynku i jesteśmy, wiesz, rozgrzeszeni, zwolnieni, tylko dobrej jakości materiały. Chusta trójkątna, nie z fizeliny, a bawełniana mocna, dużo gazy, dużej gazy, dużo opaski elastycznej, jakaś lekosaszetka do przetarcia, tak, skaleczenia, ale to dezynfekcja jest wtedy, kiedy jest plaster. Jak jest więcej niż plaster, to nie ma dezynfekcji, bo musimy stwierdzić, czy chcemy, żeby wylało się dużo krwi, czy żeby zdezynfekować tkankę, tak? Jak chcemy dezynfekować tkankę, no to jest małe skaleczenie, a jak chcemy, by, by jednak tej krwi się nam nie wylało, no to nie mówimy daj ci tu psiknę, a tam się krew wylewa, tylko kichamy tą infekcję, której i tak pewnie nie będzie, bo, bo ważniejsze jest zatamowanie krwawienia. Koc termiczny, folia życia na pewno, tak? Czyli ten, ten, ten taki srebrno-złoty, foliowy papierek, który widzimy. Dobrej jakości nożyczki na pewno. Ja lubię długopis włożyć do, do apteczki pierwszej pomocy. Gumkę do włosów dla kobiet, żeby spięły włosy, łatwiej się udziela pierwszej pomocy, jak coś ci nie wpada i rękoma od krwi nie trzeba poprawiać tu, a to kusi, nie? Więc to jest bezpieczeństwo. No i rękawiczki, duża ilość rękawiczek i to są takie kluczowe rzeczy. Można oczywiście plaster w rolce, plasterki z opatrunkiem, jasne, że tak, ale tu nie chodzi o nie wiadomo jaką Amerykę, żeby to było w środku.